Jak tu coś nagrać, jak już się robi ciemno? No, bez sensu, kompletnie. To jest ta część zimy, której nie lubię. Byłem przed chwilą na fantastycznym spotkaniu z bardzo sympatycznym człowiekiem i okazało się, że poza tym, że zostałem fotografem i będę nagrywał filmy dla sportowe opole kropka p l, to jeszcze nasz wspólny kolega, a dokładnie człowiek, który dba o nasze brody, takie o jak ta, tutaj, został ostatnio nawiedzony przez pewne służby, które pytały go, czy przypadkiem nie strzygł jakichś podejrzanych brodaczy. A ponieważ nasz wspólny kolega był niedawno na wakacjach na Islandii, to pytano go, czy przypadkiem nie był w Paryżu, bo to się zbiegło z trzynastym. Jeżeli tak ciekawymi tematami zajmują się polskie służby, to nie pozostaje nic innego jak zgolić brodę po prostu. No bez kurwa jaj. Czy jak mam brodę, to muszę należeć do wyznawców państwa islamskiego, czy coś tego typu? Hu, ha, hu, what? Ke? Uwaga, jakbyście nie wiedzieli, tak wyzna-, wygląda, y, wasz przyszły terrorysta. Al-Kaidowiec. Ma blond włosy, niebieskie oczy, brodę i w ogóle jest yy, niebezpieczny, bo ma koszulkę ze Starskim i Hutchem. Y, a wszyscy wiemy, jacy oni byli niebezpieczni, więc strzeżcie się y, tych, którzy przychodzą do was pytać was o wasze brody. Uważajcie na siebie. Zbliża się. Tak czy inaczej, zapraszam was na sportowe opole kropka p l. Yeah.